Cześć! W dzisiejszym odcinku zastanowimy się, czy warto zbierać trawę, czy lepiej zostawić ją dla trawnika. Do tego odcinka musiałem podejść z notatkami, bo danych było trochę za dużo do zapamiętania. Zatem zacznijmy najpierw od suchych danych. Powierzchnia mojego trawnika to tysiąc trzysta metrów kwadratowych. Wysokość, y, trawy przed koszeniem cztery centymetry, skracałem trawę o centymetr do trzech centymetrów, czyli całość będziemy kalkulować na zasadzie jednego centymetra pokosu. Czas, jaki poświęciłem na koszenie, to godzina piętnaście minut. Bez kosza tą samą kosiarką zajmuje mi to dokładnie godzinę. Powierzchnia kosza mojej kosiarki to czterdzieści pięć litrów, przy czym nie był on pełen. Myślę, że w granicach dwudziestu pięciu litrów tam się znajdowało. Takich koszy z całego trawnika zebrałem dokładnie pięć. Szacunkowa ilość litrów zebranej trawy to sto dwadzieścia pięć, natomiast waga tego pokosu łącznego to czterdzieści kilogramów. Dla prostej kalkulacji wyobraźmy sobie, że od kwietnia do października kosimy trawę co tydzień, raz w tygodniu, ucinając średnio jeden centymetr. Oczywiście wiosną będzie ta trawa przyrastać, e, nieco szybciej oraz jesienią, latem wolniej, ale dla prostej kalkulacji przyjmijmy sobie jeden centymetr co tydzień. Więc wychodzi nam, że w trakcie trwania sezonu będziemy tych koszeń wykonywać dwadzieścia osiem. W przypadku mojego trawnika daje to trzy i pół tysiąca litrów, e, ściętej trawy o wadze tysiąc sto dwadzieścia kilogramów. Dodatkowy czas, który poświęciłem na opróżnianie kosza, czyli te dodatkowe piętnaście minut razy dwadzieścia osiem koszeń, to siedem godzin. Dodatkowo ścięta trawa zawiera około trzech procent azotu, pół procent fosforu i pięć procent potasu. Więc skoro w ciągu roku skoszę tysiąc sto dwadzieścia kilogramów trawy o zawartości trzech procent azotu, e, to tak naprawdę przywrócę do trawnika około trzydzieści trzy kilogramy czystego azotu. Dla porównania sto kilogramów saletry. Ta wartość stanowi od piętnastu do dwudziestu procent, y, potrzeb całego mojego trawnika, e, na azot w ciągu roku. Oczywiście, żeby ten azot był w pełni, e, wykorzystany przez, e, rośliny, potrzebne są, e, odpowiednie warunki, e, wilgotność i czas, żeby materia organiczna i zawarte w niej pierwiastki rozłożyły się do przyswajalnej dla trawy formy. Niemniej jednak i z całą pewnością należy wziąć to pod uwagę podczas kalkulacji. Zostawianie ściętej trawy ma wiele korzyści dla trawnika. Na pewno jest to oszczędność czasu, oszczędność w nawozach oraz oszczędność w ilości materiału do utylizacji. Jednak koszenie bez kosza ma też kilka wad.
Pierwszą z nich jest to, że będziemy wnosić całą ściętą trawę do domu, więc wasze żony lub mężowie mogą być z tego niezadowoleni. Kolejną wadą koszenia trawy bez kosza jest to, że jeżeli kosimy trawę nieco większą, nieco więcej ucinamy niż jeden centymetr, powiedzmy dwa lub nie daj Boże trzy centymetry, no to ta trawa jest zbyt mało rozdrobniona i po pierwsze leży ona na wierzchu, a po drugie wolniej ulega mineralizacji do takiej przyswajalnej materii organicznej. Więc może to tworzyć warstwę filcu i głównie stąd bierze się ten mit, że zostawianie ściętej trawy dla trawnika tworzy warstwę filcu. Ja osobiście jestem zwolennikiem zostawiania trawy dla trawnika, natomiast w niektórych momentach w roku, takich jak na przykład wiosna, czyli żeby posprzątać troszeczkę tra- z trawnika, lub na przykład teraz, czyli na przełomie maja i czerwca, właśnie jest moment, w którym wykłasza się wiechlina roczna i wiechlina zwyczajna. Zbierając takie kłosy, zapobiegamy temu rozprzestrzenianiu się tego chwastu. Bardzo ważne jest to, żeby zapewnić właściwe warunki tej ściętej trawie do y, odpowiedniego rozłożenia się, czyli częste koszenie, można stosować mikroorganizmy, które przyspieszają ten proces rozkładu materii. No i ogólnie to tyle. Mam nadzieję, że materiał był dla Was interesujący. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!